Halo? Krzywy, wstawaj! Ten koszmar już się skończył. Ach, jeszcze chwila, słuchajcie, jeszcze chwila. Ach, czekamy, czekamy. Jeszcze się nie chce obudzić, kurde. Jest, jest! trzydzieści dwie sekundy, trzydzieści trzy sekundy. Jak Duszan Vlahović wczoraj.
Co jest?
Wybudził się.
A, dzień dobry.
Wybudził się i teraz już może do nas spokojnie dołączyć. Witamy bardzo serdecznie po tym dość średnim dniu z Ligą Mistrzów.
<laughs> O Jezu, ojej.
Umówmy się, nie było fajerwerków i o tym sobie dzisiaj krótko porozmawiamy. Na wstępie jednak bardzo ważna informacja, Krzywy. Jak już się obudziłeś, to możesz ogłosić.
Tak, wszystkie linki w, w ramach przebudzenia się po tym jakże miernym wieczorze, przypomnę o wszystkich linkach w opisie.
Najważniejsza informacja, przed linkami w opisie.
A, że dzisiaj live.
Tak, będziemy wszyscy męczyć Krzywego.
Tak.
Będziemy dokręcać mu wielką śrubę z napisem Los Colchoneros i będziemy próbować zepsuć mu, psuć ten wieczór, przepraszam.
Mat- ja, ja, spe- ja specjalnie tak zasnąłem na krześle, bo unikam materacy.
A teraz już pozostałe linki w opisie. Tak, tak, to praca, to, to prawda, to praca.
Kto,
Matera, materace to praca, to, to też prawda.
kto skojarzył, o co chodzi, niech e, oczywiście napisze.
Los Colchoneros.
Ale wracają oczywiście wszystkie linki w opisie, nasze media społecznościowe, no i bonus od Fortuny, zaglądajcie.
Tak, jeżeli jeszcze nie macie konta, chcecie się pobawić w przewidywanie wyniku tego dzisiejszego starcia na korzyść Atleti, to zapraszamy.
Polecamy.
I teraz już możemy rozpocząć naszą dzisiejszą pogadankę. Słuchajcie, to są moje notatki z wczorajszego spotkania z Chelsea, Chelsea Lille. Oglądając spotkanie, niby, niby nie jakoś nadzwyczaj mało, ale z drugiej strony, kiedy gra Liga Mistrzów i kiedy sobie ją oglądam od dechy do dechy, to taka strona jest drobnym druczkiem wypełniona.
Mało.
Minuta po minucie, przynajmniej w dużej części przypadków. Bo zdarzają się takie sytuacje, że na przykład mam między tam minutą piątą a minutą ósmą przestój, no bo grają pozycyjnie w środku i nie ma co tego zapisywać.
Mhm. No tak.
I z tych notatek no nie za wiele jest człowiek w stanie wyciągnąć, bo mecz pod pełną kontrolą londyńskiej Chelsea, nawet w momencie, kiedy Lille miało piłkę przy nodze, a miało dość często na przestrzeni tego całego spotkania, to żadnego konkretu nie potrafiło stworzyć. Na pewno fajne dwie postaci w ofensywie drużyny Gourvenneka, czyli Sanchez i Bamba, Jonathan Bamba, nie Jonathan David, który grał wczoraj słabo, żeby nie powiedzieć bardzo słabo, jak na skalę oczekiwań. Renato Sanches jest zdecydowanie zawodnikiem na Ligę Mistrzów. I to po nim po prostu widać.
Mhm.
Jeżeli chodzi o jakość piłkarską, nie podawał do loga Carabao Cup.
Nie podawał, nie podawał do loga Ligi Mistrzów.
Jeżeli chodzi o jakość piłkarską, jeżeli chodzi o sposób I taką łatwość, którą ma sobie przypisaną, z jaką rzuca się w oczy kibiców, to na pewno jest to zawodnik do wyróżnienia, więc polować na tego piłkarza trzeba, z pewnością. Czy to jeżeli jest się Menago w wirtualnej gierce, czy to w realnym życiu, więc przyjdzie letnie okienko transferowe i powinni się wielcy tego futbolu zainteresować Renato Sanchesem. Kilka takich drobnych rzeczy można by mu zarzucić, jeżeli chodzi o koncentrację, jeżeli chodzi o no, takie braki wynikające już pewnie też z eksploatacji organizmu. Jeżeli chodzi o Bambę, to mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, bo na nic konkretnego się nie nastawiałem, a dostałem naprawdę dość solidny występ. Pokaz tego, że z Chelsea można się wziąć za bary i można tego byka za rogi chwycić i próbować coś ciekawszego z nim zrobić.
Mhm.
I to by było na tyle moim zdaniem, jeżeli chodzi o jakieś większe pozytywy w Lille. Poza tym wszystko konstans, na takim poziomie Onana na przykład słabo zagrał, na takim poziomie albo względnie akceptowalnym z perspektywy kalibru rywala, jakim było Lille, albo no, na takim nieco niższym niż oczekujemy od drużyny, która gra w tej fazie Ligi Mistrzów.
Okej. Mhm.
Finał finałów jest taki, że ten, jak i ten drugi mecz, który ty, Krzywy, oglądałeś i śledziłeś bacznie, to były mecze fazy grupowej Ligi Mistrzów.
Tak, ja bardziej śledziłem wiele z Juventusem. No, można było takie odnieść wrażenie. I to jeszcze takie, gdzie obie drużyny były, są w miarę spokojne wyjście z grupy, to są te końcowe mecze, gdzie już...
Ja w ogóle nie odczułem... Tak, dokładnie, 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 dokładnie tak. Ja w ogóle nie odczułem, tak jakby Villarreal i Juventus też grali, może nie w każdym momencie tego spotkania, bo ty wiesz lepiej, oglądałeś to spotkanie, ja oglądałem głównie ten obszerny skrót, plus oczywiście przyglądałem się prasie, czytałem na temat tego meczu różnorakie opinie, ale też dało się wywnioskować, wywnioskować, że jedna i druga drużyna są już pewne awansu i grają tylko tak, no, żeby klepnąć jakiś w miarę przyzwoity wynik.
Tak, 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 tak.
Więc ogólnie rzecz biorąc, no nie porwały nas te mecze, stąd ten sen Krzywego na samym początku materiału. Jak już jesteśmy o Chelsea, to sobie o niej trochę pogadamy, później przejdziemy do agenta zero trzydzieści dwa, tudzież zero trzydzieści trzy, bo we włoskiej prasie się kłócą, czy po trzydziestu dwóch, czy po trzydziestu trzech sekundach.
Aha, tak jest, są różne dzienniki, różnie e, podkreślają, tak.
Tak, interpretują. Dokładnie, więc zaczynając od Chelsea, słuchajcie, jeżeli chodzi o drużynę The Blues, no to dwa niepokojące sygnały docierają do nas z obozu, z szatni w zasadzie, Thomasa Tuchela. Mateo Kovacic, który już w pierwszej połowie dawał wszystkim zgromadzonym na Stamford Bridge i przed telewizorami sygnały, że coś z nim jest nie tak, zszedł finalnie po upływie ilu to minut?
pięćdziesiąt? W sensie w pięćdziesiątej minucie?
pięćdziesiąta pierwsza minuta jest zmiana, Ruben Loftus-Cheek wchodzi.
Tak.
Po upływie kilku minut drugiej połowy zszedł z boiska, w jego miejsce wszedł właśnie Ruben Loftus-Cheek z kontuzją. I niestety zapowiada się, że to jest ten sam uraz, który mu już doskwierał. Thomas Tuchel zresztą w pomeczowym wywiadzie mówił, że on trochę żałuje, że nie zmienił Kowy wcześniej, bo mógł go zmienić w przerwie i mógł to zrobić jakby z pełną odpowiedzialnością tego, co może się z nim dalej dziać. Więc to taki minus. No i drugi minus, czyli kolejna kontuzja Ziyecha w sześćdziesiątej minucie.
która najprawdopodobniej może wykluczyć go z finałowego starcia niedzielnego Chelsea-Liverpool w Carabao Cup. Ja na ten finał serdecznie zapraszam. Będę miał możliwość gościć i komentować ze studia wydarzenia boiskowe i nie tylko, bo przed meczem się też pojawimy w tym pięknym meczu.
Eleven, oczywiście.
Miejmy nadzieję, że to będzie super mecz z komentarzem na Wembley bezpośrednio docierającym do nas, więc polecam, żeby się zakręcić koło tego spotkania, jeżeli jesteście kibicami angielskiej piłki. W każdym razie, no i Kovacic, i Ziyech wylatują. Thomas Tuchel narzeka na to, że nie może robić zmian taktycznych. W dużym stopniu musi robić zmiany podyktowane potrzebami jego zawodników. Wynikające są te zmiany z kontuzji.
Mhm.
To jest niepokojące, ale już myślę, że krzepiące informacje to te dotyczące występu niektórych piłkarzy. Kai Havertz zagrał naprawdę bardzo dobrze.
Tak, aktywny. Największe zagrożenie chyba od niego, bo mam wrażenie, płynęło kilka strzałów na bramkę, no i przede wszystkim bramka e, mogła się podobać.
Ale... Ale w minucie, bo Kai Havertz strzela oczywiście bramkę, ale zanim to zrobił, to po pierwsze fatalnie złożył się do tego strzału Azpilicuety. To był trudny strzał, ja rozumiem, bo on też musiał jakby wyciągać się, żeby dostać do tej wrzutki, no ale tam podkreślali komentatorzy, że gdyby się zabrał może ciut szybciej i przede wszystkim gdyby inaczej stopę ułożył, a nie od dołu, no, tak układając stopę tylko i wyłącznie jesteś w stanie nadać trajektorię wznoszącą piłce, to, to byłaby z tego bramka.
Tak, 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 tak.
I później kolejna szansa w siódmej minucie, już strzał był lepszy, no ale w ósmej minucie do trzech razy sztuka i Kai Havertz wykorzystuje fantastycznie dośrodkowanie Hakima Ziyecha. Uderzenie takie podręcznikowe. Jak uderzyć, żeby bramkarz totalnie zgłupiał? Wpuścić piłkę w kozioł, w krótkim dystansie, no i patrzeć tylko, jak ona się odbija i, i gdzieś tam pod ladą e, spoczywa.
Dokładnie.
Więc wielkie brawa dla Kaja Havertza, człowiek wielkich momentów, co też podkreślali dziennikarze robiący z nim wywiady po końcowym gwizdku. N'Golo Kante musi być wyróżniony i, i do tej trójcy musi dołączyć Thiago Silva. Trzech piłkarzy, którzy na pewno byli jakby topowymi postaciami w drużynie The Blues.
Mhm.
Kante wrócił na swoje standardowe, regularne obroty, co mówił Thomas Tuchel, co podkreślał w pomeczowych wypowiedziach. Zresztą nie tylko on, chyba całe środowisko kibiców Chelsea miało taką świadomość, że ostatnio Kante nie był sobą. No a Thiago Silva, słuchajcie, profesor. Jeżeli chodzi o czytanie gry, no to to jest ultra kozak. Ja rozumiem, że jeżeli chodzi o piłkarski profil i zwłaszcza jeżeli chodzi o metrykę, Thiago Silva już ma bliżej niż dalej, ale jeżeli chodzi o czytanie, to kurczę, mógłby jeszcze grać kilka lat na tym poziomie, bo on się tak fantastycznie ustawia i antycypuje.
No jestem ciekaw, czy Christensen, bo Christensen dość wysoko oceniany Zarówno na Football London, jak i też na Chelsea Poland, gdzie sprawdzałem oceny.
Z tej, z tej trójki to chyba tylko Rudy miał takie momenty.
Oni niedociągnięcia, albo te zagrożenia, samobój i też kilka niecelnych podań, które powodowały zagrożenie ze strony Lille, ale jestem ciekaw, jakby się właśnie chociażby Christensen zaprezentował, gdyby nie partnerstwo ze strony Thiago Silva.
No to samobój prawie, nie? Tak. Mhm.
No na pewno, znaczy może nie na pewno, ale wydaje się, że gorzej, bo na pewno dodawał mu pewności i też instrukcje z jego strony płynęły dość konkretne, dzięki czemu Christensen zaliczył bardzo dobry występ, według, sugerując się oczywiście ocenami z tych dwóch portali, które wymieniłem.
Nie, ja też miałem takie wrażenie, że, że <clears throat> bardzo w porządku zagrał Christensen. Rüdiger też zagrał w drugiej połowie dobrze.
Nie no, to nie, to nie jest tak, że on dostał jakąś, nie wiem, czwórkę, piątkę. No, najniższa ocena, jaką spotkałem jakby w mediach, to jest szóstka i tak siódemki się pojawiały.
Mhm. Tak, tak, tak. Ja wiem, też, też przeglądałem noty i tu, i tu. Jeżeli chodzi o Rudigera, no to można było mu głównie zarzucić tę pierwszą połowę, bo wydawało się, że jest taki trochę za nerwowy. Stąd ten prawie samobójczy gol, który finalnie do bramki, znaczy no finalnie go nie było oczywiście, piłka przeniesiona nad poprzeczką, ale, ale Antonio Rüdiger myślę, że strachu tam napędził kibicom londyńskiej Chelsea.
Mhm.
Mecz poza tym bez historii, no to rozprowadzenie i bramka Pulisica to już było dobicie tylko leżącego. Jeżeli chodzi o taki, taki wymiar strategiczny tego spotkania, bo niby Lille było podłączone pod grę, ale tak jak już mówiłem wcześniej, zbyt wiele z tego dla siebie nie mogła e, drużyna przyjezdnych wyciągnąć. Bardzo symboliczny obrazek pod koniec meczu, kiedy zamiast chcieć, przeć, atakować, już nie chciało się podzić. No, też nie miało potrzeby, żeby się jakoś bardzo nadwyrężać i narażać, no bo nie ma e, zasady premiującej drużyny strzelającej na wyjeździe, więc muszą po prostu swoje zrobić u siebie, ten mecz odpuścili, przyjęli na, na gardę dwa ciosy i tyle, no uznali wyższość przeciwnika. Chelsea ma teraz ten komfort, który był jej potrzebny, zwłaszcza przed no, ważnym finałem, można się będzie odstresować, rozluźnić. Niepokojąca jest oczywiście cały czas ta saga związana z Romelu Lukaku, który na boisko nie wszedł, którego nie było.
Tak.
Thomas Tuchel oczywiście tak, miałem wrażenie, że trochę robi dobrą minę do złej gry, mówiąc, że no tutaj trochę go przyoszczędził, jemu też potrzebna była pauza.
No.
Sporo niepokoju nad nazwiskiem tego piłkarza w ostatnich dniach było i ten mecz nie pomógł ten niepokój ściągnąć, więc zobaczymy, jak to się będzie kształtować w ciągu najbliższych dni.
A propos właśnie, jeszcze Lukaku, to czytałem fajne uszczypliwości w jego kierunku, że miał w tym meczu taki sam wpływ na grę, jak w ostatnim ligowym z Palace. Rozgrzewając się jedynie przez chwilę tam w rejonach bocznych boiska.
No tak. I może, i może więcej razy piłkę dotknął przy okazji rozgrzewki, chociaż rozgrzewka z piłką jest zakazana, ale może po prostu gdzieś tam, nie wiem, przechodząc koło strefy technicznej kopnął albo dotknął coś, no.
A. Balbojów czy coś, no.
Taka, także taka ciekawostka. Wielkie brawa dla, dla Chelsea, ale to nie był mecz, którym można się jakoś nadzwyczaj zachwycać.
Nie ma za dużo co do wyciągać, do wyciągania.
Przenosimy do drugiego e, meczu naszą i waszą uwagę. Juve po trzydziestu dwóch szalonych sekundach objęło prowadzenie Villarreal. No, ja się powiem szczerze, nie spodziewałem takiego scenariusza, takiego szybkiego, mocnego uderzenia.
Tak.
Debiutant Vlahović, debiutant w Lidze Mistrzów oczywiście, strzela w imponującym stylu z prawej nogi. Co też podkreślała włoska prasa.
Też jest podkreślone, tak.
Słowo destro wielokrotnie się przewijało. Rzeczywiście przyjęcie na klatkę, uderzenie prawą nogą. Really tam zbyt dużo do powiedzenia nie miało, bo uderzenie precyzyjne.
Nie, tam Pau Torres najwięcej zawinił, według mnie był zbyt...
I Albiol, ale Raul Albiol też. No Raul Albiol był bezpośrednio ustawiony przed Dušanem Vlahovićem w momencie oddawania tego strzału. Można było to zablokować i Vlahović, i, e, przepraszam, i Albiol, i Pau Torres powinni podzielić się winą.
I Albiola to troszeczkę bolało, mam wrażenie, do końca spotkania, bo było kilka takich sytuacji stykowych, gdzie e, nie wiem, chociażby była walka o piłkę pomiędzy właśnie Albiolem a Vlahovićem w bocznych ranach, bocznych sektorach gry, Albiol jakiś, jakimś bodiczkiem, jakimś łokciem go tam jakby próbował traktować, raz go nawet wywrócił poza, e, poza e, obszar boiska. I takie małe stykówki, ale bez większej agresji, bo spotkanie nudnawe dla postronnego widza oczywiście, jakim ja byłem, kiedy to oglądałem. E, Juventus mega szczęśliwy według mnie, że udało im się właśnie strzelić tę bramkę w pierwszej minucie jakby meczu, ale jakiś szczęśliwy, że mógł po prostu przez cały mecz realizować swój ulubiony plan, czyli po prostu
Mhm. Wygraliśmy jeden zero i spadamy.
tak, dokładnie.
Nawet wyglądało to miejscami tak, jakby Allegri, przynajmniej z perspektywy tych materiałów, które ja oglądałem, jakby Allegri był mm, nieuświadomiony i żył w błogiej nieświadomości a propos bramek na wyjeździe, że jest jedna bramka na wyjeździe, ta, to już mamy komfort, to nie trzeba się starać.
Bronienie się. E, ogólnie poprzez, śledząc wypowiedzi Allegriego po tym meczu można mieć wrażenie, że on śni, że on jest na haju, albo po prostu jest nieświadomy tego, jak jego drużyna naprawdę kiepsko gra, bo ja osobiście byłem zażenowany grą Juventusu, bo okej, to był mecz na wyjeździe, okej, drużyna jest jakby w budowie, ale mając naprawdę całkiem niezłą jakość w środku pola, no i Villarreal, szczególnie w drugiej połowie, za łatwo zdominowało Juventus. Ja wiem, że oni się skupili głównie na obronie, ale tak słabo i tak prosto grający Juventus też oczy bolały po prostu, bo jedyne te szanse, jakie sobie Juventus stworzył, były po takich kontratakach, które były, wyglądały na zasadzie odbieramy piłkę, do, piłkę dostaje Locatelli albo jakiś inny środkowy pomocnik, akurat mi się rzucił w tym aspekcie Locatelli, no wcześniej e, to Danilo akurat posłał piłkę do, do tego, do Vlahovicia.
Oj, bardzo ładna piłka, bardzo ładna.
Długie piły na skrzydłowych i próba jakiejś, jakiegoś kontrataku, który też często był duszony w zarodku, e, ale no...
A nie Duszany?
O, duszony, dobre. Ale bolało po prostu mnie to, że Juventus mógł momentami się mógł momentami się pokusić o jakieś, wiecie, budowanie akcji od tyłu, a tu zbyt prostą piłę grali, jak na jakość oczywiście, jaką Jak, jak na jakość zawodników, jakimi dysponują według mnie.
Jeden Duszan, dwa Duszany, trzy Duszany.
Wiadomo, że Dybaly nie było, ale nadal to jest wystarczająco dobry skład, żeby pokusić się o jakąś grę piłką. Co na pewno imponowało, to dobre ustawianie się przez większość, to jest warte podkreślenia, przez większość meczu zawodników Juventusu. Odrobione zadanie pod względem takim, że Chukwuemeka na tej prawej stronie nie miał za wiele...
Chukwueze.
Chukwueze, przepraszam.
O żadnym transferze z Aston Villa do Villarrealu jeszcze nie było mowy.
Po, po, pomyliło mi się, przepraszam.
<laughs>
Chukwueze nie miał zbyt wiele do powiedzenia na tej prawej stronie. Jedyne zagrożenie według mnie, jakie stworzył, to, to, to w tych początkowych minutach, e, bo też pierwszych dwudziestu była taka sytuacja, że pokręcił na prawej stronie, wrócił do środka, a tam Danjuma sprytnym strzałem piętą próbował zaskoczyć Szczęsnego.
A, ładny, ładny taki, dość intuicyjny, szybki strzał, ale Wojtek nie miał problemów żadnych.
To było, to było naprawdę fajne. Bo na ogół na tym właśnie na tych skrzydłach, szczególnie po stronie wspomnianego przez mnie gracza, którego pomyliłem z graczem z Aston Villa, pod, podwojone krycie, dzięki czemu jakby zagrożenie z tej strony nie płynęło jakoś, jakieś według mnie e, mega groźne, groźne zagrożenie, no jakby istotne. E, Villarreal momentami, jak już piłką operował fajnie w drugiej połowie, gdzie bardziej zepchnął Juventus do obrony, to zabrakło jakby mnie w pewnych momentach jakiegoś przyspieszenia, bo tak nisko ustawiony Juventus wystarczyło, nie wiem, momentami jedną szybszą, jedną szybszą piłkę posłać i byłoby groźniej, aczkolwiek też wiadomo, że Juventus, Juventus i Villarreal borykał się z brakiem napastnika jakby docelowego na ten mecz, więc to też były braki, braki, które mogły zadecydować o takiej innej grze. Dlaczego powiedziałem, że przez większość czasu Juventus się dobrze ustawiał? No bo jakby wyjątek od reguły, czyli Rabiot totalnie gubiący krycie w absurdalnej sytuacji i Capoue posyłający piłkę banalną do Parejo, on łatwo wykańcza i no, to aż boli po prostu, jak mocno było odpuszczone krycie przy okazji tej bramki, a to nie była jakaś, tam to po prostu nie było krycia, no o.
Jakie tam nie było krycia w ogóle? A tam o napastnika Villarreal ci chodziło, tak? Że Villarreal bez napastnika?
Tak, tak, ja powiedziałem Juventus.
Tak, tak, tak.
Chodziło mi oczywiście, że Villarreal nie miał napastnika. Um,
Tam nie było krycia, totalnie. To jest to fat, fat, fatalne zachowanie.
Tam nie było krycia. Capoue był słabo w ogóle według mnie presowany. Mnóstwo zawodników na tym mniej więcej szesnastym Juventusu, zawodników na szesnastym metrze. Capoue wchodzący w pole karne, gdyby nigdy nic. Szczęsny też według mnie mógł krzyknąć, ej halo, on jest, nie jest kryty. Akcja trwała, nie była jakaś mega szybka akcja, po prostu Capoue miał piłkę na tym dwudziestym metrze, wrzucił łatwo i, i udało się strzelić na, na jeden do jednego, no więc Juventus, no nie wiem, czytałem kib- wypowiedzi kibiców, kibiców Juventusu, którzy byli raczej zniesmaczeni, podobnie jak ja, tym, co Juventus zaprezentował w tym meczu, bo stać ich było na dużo, dużo więcej. Dwa celne strzały, dwa strzały Vlahovicia, który jeżeli chodzi o obóz y, starej damy, no to najlepszy gracz, najbardziej aktywny i niosący największe zagrożenie swoimi poczynaniami na boisku.
Tak, tak, tak.
E, Tak poza tym, no to Juventus, no niech się cieszy z tego remisu, no Allegrizm ty, typowy, no.
Allegri, Allegri chciał, Allegri chciał tutaj zrobić obronę z baraża chyba. Udało mu się do pewnego momentu. Do momentu jakiegoś totalnego głupstwa, które się wkradło w szeregi obrońców. Nie można tracić takiej bramki na tym poziomie. To jest jakiś absolutny kryminał. Każdy z nas, każdy z was, który grał w piłkę, który coś kopał, który trenował, wie, że tego typu zachowanie obrońców kończy się suszarą ze strony trenera na najmniejszym możliwym szczeblu rozgrywkowym. Więc tutaj Allegri musiał się mocno wpienić. Nie może być tak, że Dani Parejo ma przed sobą korytarz miejsca, przed sobą jakieś osiemdziesiąt metrów kwadratowych, tak, kompletnie nie, niepokrytego przez żadnego piłkarza Juventusu miejsca.
Tam była dziura, jakby tam krater był po prostu, no.
Nie może być tak, że Dani Parejo, jedna z głównych, czołowych postaci w drużynie Emery'ego, posyła piłkę i przez sześć siedem sekund nikt nie interesuje się jego obecnością w okolicach pola karnego. Nie może być tak, jak Krzywy powiedział, że Etienne Capoue ma mnóstwo czasu. I uwaga, złoty cytat, złoty cytat, który ja później wyhaczyłem, akurat na U E F ie o tym pisali, na stronie UEFA Champions League. Etienne Capoue. Z takimi drużynami jak Juventus trudno strzelać, strzela się gole i to było dzisiaj widać. No przy tej bramce, przy której Etienne Capoue asystował, tego akurat widać nie było, ale rozumiem, o co chodziło Etienne'owi Capoue w perspektywie całego spotkania, niemniej jednak wypowiedź co najmniej śmieszna.
Nie, właśnie nie do końca.
Oczywiście uderzenie Daniego Parejo też zasługuje na słowa pochwały, bo trzeba umieć się do takich strzałów składać. Mówiliśmy o Havertzie, który nie do końca dobrze przeciął, nie do końca dobrze ustawił stopę przy okazji dośrodkowania Aspiego.
Tak, to nie była łatwa piłka.
Tutaj trzeba powiedzieć, że zadanie no, miał trochę łatwiejsze, bo też nabiegał w odpowiednie miejsce i z odpowiednim dystansem. Dani Parejo też czas chyba na reakcję miał większy, ale mimo wszystko wyszedł z tego zadania dość trudnego zwycięską ręką, więc wielkie brawa. Jeżeli chodzi o Villarreal, to chyba z przebiegu spotkania i z perspektywy tego, że Juve miało ten mecz pod kontrolą, jeżeli chodzi o plan Allegriego, który już nakreśliliśmy, zespół Emery'ego może być zadowolony. Ważna informacja dla kibiców Juve jest oczywiście taka, że Weston McKennie wylatuje najprawdopodobniej nawet na miesiąc, jeżeli nie na dłużej.
Oj, na dłużej.
To są kontuzje śródstopia. Mówię kontuzje w liczbie mnogiej, bo podobno dwie kości naruszone, co nie wyglądało aż tak, aż tak na niekorzyść kości z perspektywy kamery.
Dokładnie.
Ja myślałem, że to takie typowe skręcenie kostki. Ja akurat teraz mam skręconą kostkę po poniedziałkowej gierce, byłem na prześwietleniu. No i klasyczna kontuzja, czyli naciągnięcie bądź też tam pęknięcie niektórych włókien więzadła piszczelowo-strzałkowego, które łączy Wiadomo, kość tutaj dolnej części nogi z, ze stopą. I to taka klasyczna opcja przy okazji tego, jak się noga wygina, albo do wewnątrz, albo do zewnątrz. I myślałem, że taki raczej uraz będzie miał Weston McKennie. Się okazuje, że nie, że tam jakieś skruszenie kości. Więc podejrzewam, że na trzech tygodniach to może się nie skończyć. Na pewno Westona McKenniego nie będzie w drugim spotkaniu z Villarreal, a to była postać bardzo istotna w tym spotkaniu.
Tak, tak, tak.
Bardzo dobrze prezentująca swoje piłkarskie wdzięki.
No on tą, pozy-, pozytyw, pozy-, ta, on tą pozytywną agresję też wnosi.
Jeden z lepiej ocenianych piłkarzy też.
E, i to też warte tutaj wskazania, e, znaczy to nie dotyczy tego wydarzenia, nie dotyczy kontuzji oczywiście McKenniego, akurat mi się przypomniało a propos groźnych stać, urazów, że Rabiot nie tylko nie przykrył Parejo, ale też był bliski wylecenia w ogóle z boiska.
Czerwona kartka.
To czerwona.
No dla mnie czerwona.
To właśnie, czyli V A R na pewno jakby była podpowiedź na słuchawkę, tylko
Nie no, V A R stoi po stronie sędziego. Gdyby sędzia dał czerwoną z boiska, to by dał czerwoną.
okej.
To by nic tutaj nie miał do gadania. Jako że poszła żółta w ruch, no to automatycznie nie miał wystarczającej siły argumentu, żeby to zmienić w czerwoną. I ja to też rozumiem, bo są okoliczności łagodzące, co też widziałem, podkreślali niektórzy kibice Juventusu. Brawo. Są wyciągane wnioski z poprzednich starć różnych drużyn i dobrze, że się społeczeństwo kibiców edukuje w tej materii. Jeżeli są czynniki łagodzące, a tutaj takie czynniki łagodzące były. Przede wszystkim ta noga Rabiot się prześlizgnęła po okolicach kolana Chukwueze, no to w tym momencie V A R staje po stronie sędziego. Tak działa ten mechanizm, tak jest skonstruowany. Aczkolwiek ja z boiska dałbym tutaj czerwoną kartkę. A nawet jeżeli nie, to yy, wysłałbym mimo wszystko sędziego do monitora, może wbrew polityce warowej, jeżeli chodzi o tego typu zdarzenia i tak jak powiedziałem, pewną uznaniowość, która musi być zawsze marginalizowana, bo V A R jest narzędziem w rękach sędziego jakby boiskowego głównego, tak kolokwialnie rzecz ujmując, bo to jest sędzia, zgodnie z terminologią rodem z przepisów. Wysłałbym po prostu do monitora sędziego i on by sobie stwierdził, czy to jest według niego rzeczywiście żółta, czy jednak czerwona. Wysoko podniesiona noga, bardzo niebezpieczny rewir ataku. Gdyby Chukwueze był, nie wiem, trzy cztery centymetry bliżej Rabiot, bliżej środka, nogę miał wpiętą, to to jest bardzo poważna kontuzja. Dla mnie czerwona, takie ataki po prostu powinno się eliminować z gry w piłkę nożną i tyle.
Mhm, mhm.
Tutaj nie powinno być tolerancji, ale to jest rzeczywiście, to co się stało jest rzeczywiście konsekwencją tego, jak funkcjonuje w ogóle mechanizm waru. I chyba tyle o tych spotkaniach. Dzisiaj będziemy mieli, miejmy nadzieję, więcej emocji, mniej grzybów, mniej emocji powiązanych z tymi grzybami.
Oby było widowisko. Ja się już gotuję powoli.
Tak, krzywy się gotuje. No i zobaczymy, co się będzie działo. Zapraszamy Was bardzo serdecznie wieczorem. Dajcie znać, co sądzicie o jednym i o drugim spotkaniu, o wielkim Duszanie Vlahoviczu, o wielkim Thiago Silvie. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia.
dwudziesta pięćdziesiąt powinniśmy startować.
Tak, powinniśmy jakoś meldować się o tej porze. Trzymajcie się. Hej!
Cześć.